Kiedy jesteś w sklepie i wciskasz jakiś przycisk w zabawce dla beki, ale wtedy ona zaczyna głośno wyć i nie wiesz, jak to zatrzymać. Dalej Jinx użyj tańca deszczu, Heracross użyj tańca mieczy. Mój ojciec nie mógł znaleźć na pulpicie ikony Google Chrome, więc zrobiłem to. Ja chcę pojechać na fajne wakacje, również ja. Wszystko u mnie ok, serio, wszystko u mnie w porządku. Kiedy siedzisz w barze i nagle najdą cię wspomnienia. 20 rodzajów nieba. Sześcioletni ja obserwujący, jak wymyślony przeze mnie gość skacze po dachach mijanych budynków. Kiedy telefon rozładuje ci się w miejscu publicznym i nie wiesz, co masz ze sobą zrobić. Szef, wszystko dobrze? Wyglądasz na zmęczonego, ja.